Chciałem wam opowiedzieć krótką historię mojego życia. Jestem z, jestem z Łodzi, nazywam się Paweł Wudel. E, I w krótkich słowach chciałem wam powiedzieć, co tak naprawdę Jezus Chrystus uczynił w moim życiu i co diabeł uczynił w moim życiu. Byłem człowiekiem, który naprawdę dał się wpakować w sidła diabelskie przez to, że zacząłem kraść, zacząłem po prostu palić, tak samo pić. I to życie sprawiało mi tak naprawdę e, przyjemność, tak samo miłość do kobiety była silniejsza niż miłość do, do Boga. I to spowodowało, że naprawdę czułem się zagubiony, miałem pustkę w swoim sercu. I ta pustka cały czas mnie drążyła, nie dawała mi spokoju. I zacząłem szukać Boga w swoim życiu. Zacząłem chodzić na pielgrzymki. I wie, wiem, że po prostu Bóg e, znalazł mnie takiego szukającego. Szuka- I znalazł mnie. Pewnego dnia, kiedy gdzieś daleko wyjechałem, zacząłem służyć w wojsku. E, stało się tak, że spotkałem grupę ludzi wierzących, tak jak tutaj. I zaprosili mnie na spotkanie. I, i spotkałem się z nimi. Pożyczyli mi książkę, która się nazywa Droga Sceptyka do Boga. Przeczytałem ją. I powiem wam, że upadłem na kolana pewnej nocy i oddałem swoje życie Jezusowi. I od tamtej pory było to proste wyznanie. Panie Jezu, jestem grzesznikiem, wejdź do mojego życia. I wiecie co, jak rano wstałem, coś się zmieniło. Ja byłem sam zaskoczony, ale bluźnierstwa już nie wychodziły z moich ust. Stałem się po prostu jak obmyty, czysty. E, tak by coś po prostu odeszło ode mnie i coś we mnie przyszło. Wierzę, że to był Pan Jezus, który wszedł do mojego serca i zaczął królować. Od tamtej pory musiałem po prostu tak naprawdę zdetronizować te rzeczy, które, które e, były, były ważniejsze od Pana Jezusa. Kiedy to zrobiłem, Pan Jezus czuł się zaproszony i wtedy wszedł do mojego życia. Ja od tamtej pory zaczął układać, układać, układać moje życie. Zacząłem zmieniać swoje życie. Przestałem kraść, przestałem po prostu bluźnić, przestałem pić, cudzołożyć. I Bóg naprawdę zaczął błogosławić to życie. Dał mi nową pracę, dał mi cudowną żonę, dwójkę dzieci. Naprawdę życie z Bogiem jest cudowne i wspaniałe, bo zaczyna twoje życie błogosławić, błogosławić życiem. Bóg wypowiada życie na twoim i mówi do ciebie, weź życie. W Jezusie Chrystusie jest życie. Nikim winnym nie ma życia, tylko w Nim. W Nim jest tylko nadzieja.
Bóg Ojciec każdemu chce ofiarować życie. Nikt nie chce, żeby zginął ktokolwiek. Czeka na was, a wy, abyście wy otworzyli swoje serca, abyście wpuścili Go i ustawili Go jedynym Panem i Królem swojego serca. Chciałem was błogosławić, pomodlić się o was, niech was Bóg błogosławi. I amen.